O kurwa, zaakceptowałem.
No ty kur...
Przysie... Zapomniałem, kurwa, przysięgam. No, no, chciałem.
Chciałeś!
Albo my go zabijemy. No, no dawaj ku, dawaj ku, dawaj ku już. Dobra. Kurwa, da, da, no. Jest! Zasłużone! <laughs> O kurwa! Dobra, idziemy proksować.
To jakieś rozwiązanie.
Dawaj kół w niego. Podładujemy parę kół. Daj E od razu. Ku, kurwa!
Dosłownie kur.
R, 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 E. Kurwa, wszystko w niego teraz. Jest! Kurwa, ale outplay! <laughs> To podnieca. Nie! <laughs> Do... Dobra. O kurwa, dobra, da, wszystko spalenie. Ej, kurwa, no tego to się nie spodziewałem, Juliana. Fajnie. No, czas grać. Flash, kurwa! Flash! <laughs> Kurwa! Dobra, jeszcze go robimy. Ku.
<laughs> To ty masz wciskaj myszce.
Kurwa, no mamy... U, E, kurwa. Nie! Kurwa! <laughs> Da, da, dawaj Q. Nie, nie, co tu się dzieje? Dobra, teraz na kogo rozpierdalamy? Q. Jest!
Ła.
Kurwa, przepraszam. Dobra, dawaj E, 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 E.
Dosłownie.
Dawaj Q. No teraz to go wypierdalamy w powietrze. E. O kurwa, nie o to mi chodziło, mówiąc wypierdalamy w powietrze. Dobra, czekamy tu E.